Hej, hej kochani, witam was serdecznie na moim kanale. Mam dzisiaj wtorek, wtoruniek, piękny dzień, początek lata i mamy nowy, większy patch w Tower of Fantasy. Kto zapomniał, Tower of Fantasy to jest MMO, anime, bardzo fajne i mega wam polecam. Andoes, polski mowny serwer, ludzi jest trochę mniej, ale da się pograć jak najbardziej, szczególnie, że gierka za free. Słuchajcie, mamy dzisiaj patch 3.0 wyszedł, a to znaczy mamy nowy świat, kochani, Domain 9. Jak Vera mi się dosyć podobała, szczególnie Inars, podwodne miasto i podwodny świat. Tak, ta mapka normalnie sztosik, ja dopiero weszłam na nią niedawno, jeszcze nie odkryłam wszystkiego. I ten, patrzcie, wielki mur się ciągnie tam. Ale patrzcie na ten świat, na te wyspy, na te statki latające. No, po prostu sztosik i skinek oczywiście mi pasuje. Ale nie jesteśmy tu przede wszystkim, żeby podziwiać mapkę. Postaram się też nagrać jakiś odcinek i wam pokazać. Ale przede wszystkim jesteśmy tutaj na wishowanku. Coś my tutaj mamy? Wishowanko, moi drodzy. Weźmy sobie na razie, zerknijmy na nową postać. Mam oczywiście jak zwykle. Patrzcie się, smart. Aha, musimy komplet main story i ten, okej. Ale to jest chyba coś innego, Smart Servant. A mam w ogóle jakiś nowy skin dla... Kurde, trzeba by było może i ubrać ten skin, co wy myślicie? Mhm. Zmienimy sobie na razie ten na klimatyczny. Czy ona ma jakiś nowy? O, jest nowy. From event. Ua, from event, to już nie bardzo się w to... Dobra, wróćmy do simulakry. Gnono nie ma w ogóle skina, jak widzę. No trochę ta biedna Gnono jest. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Liu Huo. Dziwne imiona będą miały te postacie. Tak wygląda nasza zadziorna dziewczynka. Powiem wam, że tak wyglądowo ujdzie. Nie jest jakaś super, bo trochę umieśniona, trochę mała, trochę taka dziwna, ale jej pędzel. Ja tu idę przede wszystkim po jej broń. Na 0 wygląda nawet ok. Na plus 3. No ciekawy to jest skin, ale na pewno bym nie szła po nią na plus 3, ale skin z eventu, o Boże, jakbym chciała. Zobaczymy, co nam się uda zdobyć i co nam się uda zdobyć. Dobrze, to zaczynamy, moi drodzy, wishowanko. Puścimy sobie w dziesiąteczkę tutaj, tak tradycyjnie, wiecie. Ale może coś wpadnie, ale nie liczę, ale może wpadnie. Nawet system wishowania mi w ogóle nie mówi, co będzie. No to fiolecik. Oj, fiolecik, fiolecik, fiolecik. Zostało 8, to na razie zostawimy. I tu mamy trochę do wishowania.
I tutaj sobie też trochę puścimy. Zobaczmy. Nic. I jeszcze jedną dziesiąteczkę. Widzicie, tak troszeczkę przedłużę tą wyszywanką. I zobaczymy. Hype jest na tą nową postać, ze względu na jej, no może broń bardziej niż wygląd, chociaż na pewno są osoby, którym się bardzo podoba z wyglądu. Ale tutaj jest raczej hypik na jej broń bardziej. Burst Tit. Zobaczmy, co my mamy tutaj. O jacie, kochani! O Boziu! A to mnie boli, to mnie boli. Już wiecie, co mnie boli, bo mamy Lan. Kochani, ja muszę tylko jedną Lan zdobyć, żeby mieć ją w tym skinie. Oh my god. Oh my god. O Jezu, ale teraz jest ciężki wybór. O Jezuniu. O, dobra, na razie lecimy, żeby chociaż nam jedna wpadła. Jak nam jedna wpadnie, to ja sobie mogę wtedy lecieć na Lan. Bo Lan jeszcze jest w topce. Bo starsze postacie, jak chcecie lecieć, po ich skin czy po cały wygląd, jak najbardziej. <gasps> Wow! Jak najbardziej, moi drodzy, tylko pamiętajcie jedno, że nie wszystkie postacie te starsze są jeszcze tak bardziej użyteczne. Ojej, już trzymajcie kciuki, żeby to była ona. Tylko nie wiem, jak jej splasha to wygląda. Prawda będzie z pandami, więc tak? Boże, co ona ma za splasha? Jesteś czwóreczką, jesteś. O, proszę, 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 proszę. Jest! Jest, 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 jest. Jest. Będzie druga? Share. Share, share, share. Oh yeah. I ta to rozumie, moi drodzy. Nie będziemy dłużej zwlekać. Idziemy po Lan. Jedno mi brakuje, żeby mieć Lan na plus 3. Jedziemy. Tutaj bym raczej jechała, żeby mieć ją na plus 1 tą Liu Huo. Będziemy mówili w skrócie Lu. Bo nie jest mi potrzebna jej broń aż tak bardzo teraz. Szczególnie, że po skinie idę, ja wiem, że im wyższy level broni, tym lepsza jest, ale no umówmy się, moi drodzy, że to jednak zabawa dla bogatszych graczy. A ja też nie chcę za bardzo walić kasy w tą grę, więc trzymajmy kciuki, żeby nam się udało. I też tu nam poleciała postać z danego banera. Muszę z tego na chwilę wyjść. Zobaczmy, jak to wygląda. 58, 28. Okej. No dawaj, Lan, chodź Lan. Jesteś mi tylko jedna potrzebna, żeby było plus 3. Jesteś mi tylko jedna potrzebna, Lan.
Nie. Tylko jedna Lan. Tylko jedna Lan. Come on, baby. Come on, baby. A czy to już jest gwarant? Teraz pytanie, czy to jeszcze było przed czy gwarant? Nie popatrzyłam dokładnie. Proszę, dajcie... Nie, nie ty. Dajcie Lan. Dajcie Lan. Niech mi jeszcze raz się uda, to będę po prostu szczęśliwa, bo to jak walczyłam z tą Lan, żeby ją mieć na plus 3, to była masakra. Co prawda mam jeszcze 20 dni, ale jednak bym chciała na kolejną panią mieć troszeczkę więcej. No jasne. Liczymy na dwie. Liczymy na dwie, liczymy na dwie. No. Jest. Ale nie jest na końcu, czekajcie. Jest! Kochani, wypadł nam przed gwarantem. Okej, dobra. I 5 wrzucimy tylko. Dobra. Raz. Wiem, że skipuję, ale to nie ma szans, żebym poleciała. 2. 3. Jakby powiedziała, to bym się zaśmiała. Przed gwarantem. 4. No, tak jak myślałam. I 5. Dobra, trzymajmy kciuki. Lan, come home! Proszę, proszę. Powinna wpaść, ale nie jestem pewna, nie będę zapyszać, bo tu z gwarantem jest inaczej niż w Genshinie. I w Honkaju. Dawaj, dawaj, proszę, Lana. Jest! <laughs> Kochani, udane wishowanko. Huch. Huch. O, zmienili wygląd. Czekajcie. 62. Dlaczego się nie rozumiem z tym wyglądem? Przecież to jest to samo. A, dobra, już rozumiem. 62. Czekajcie. Annabella Purchase of Lan. Okej. Bo to i nam się te punkty potem zepsują. Dobra. Słuchajcie. Osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. Okej. Dobra. Tak, wiem. Upgrade? Upgrade.
Teraz czujecie tam ten zapach. Dobra. Switch. Czemu w ogóle tej nie mam wyciągniętej? Ja w ogóle tą broń mam i jej nie ogarniam totalnie. Czekajcie, bo ja mam tutaj... Och. Ta moc. Zaraz się pewnie na którymś 50 czy 60 level ta moc się skończy, bo dojdzie do czegoś, że mi brakuje jakichś rzeczy na nią. Ja w ogóle nie wiem, co ona... O, dobra. O nie, ten ma. Lan też je ma? Któraś postać mi je miała. Teraz zaszczyćcie mnie, która. Anabel chyba. Anabel na pewno miała to. Dobra. Jest 80. Jest... Dobra, teraz jest 80. Teraz jest 90. Teraz jest 100. Teraz jest 120. 110. 120. W którym miejscu zatrzymamy się? Wiedziałam, już stanęło mi. Nie mamy czarnych. Czarnych. Czekajcie, to. Czerwonych nie mamy. Okej. Czerwonych nie mamy. Dobra. <laughs> Już stanęło. Bo tak mi wieje na dworze, że ja co chwilę... Ale dobra, jest 50 level, ale tej gwiazdki brak tutaj mnie trochę boli. Dobra. Czekajcie, simulacry.
Want me to take care of it for you?
Sorry, panienko, bardzo cię lubię, ale dopóki je wypadnie skin
Can I help? Can I?
Activate. O Jezu, ona jest przecudna. Mamy osiągnięty plan. Kochani, jest osiągnięty plan. Teraz idziemy tak. Odklikać to. Nie wiem, co się z tym podziało. Ja tego w ogóle nie kumam, ale dobra. Dodatkowe rzeczy. Ja tam przygarnę wszystko, co jest za free. Dobra, idziemy spróbować złapać dla niej skin. Powiem wam, że skin mi się podoba. Nie powiem nie. Ale wam powiem, dlaczego mam lekkie wątpliwości, bo wiecie, nowa mapka, nowe outfity. Dokładnie jest jeden nowy outfit, zaraz wam pokażę go. Ten, Jade Elegance. Powiem wam szczerze, że mój mi się bardziej podoba. Po wyglądzie nie obstawiałabym, że to jest jakiś specjalny. Piszę, że obtain from the Jade Elegance Event. Czekajcie. Gacha Pol. To było też.
A widzicie, to też jest ciekawe, bo tu pisze Obtain Gacha Pool. To też był z gaczy, ale pisze, że event. Ten pisze też z event, a też było z gaczy. Więc to podejrzewam, że też będzie gacza. Szkoda, bo bardzo ładny jest ten skin. Delikatny i po prostu cudowny. Chciałabym go mieć, ale jeśli on faktycznie będzie za punkty, no to tak średnio. Dobra, spróbujmy zdobyć skin, póki jesteśmy tutaj. Czekajcie, bo ja mam w ogóle jakieś punkty tutaj. Za co te punkty ja dostałam? W ogóle muszę 9 uzbierać. <gasps> 14, bo tutaj mamy te. Special Operation. A co mi ty tutaj pokazujesz? Ja nie mam nic. Special Operation. Dobra, coś mi się zacięło. Okej, czekajcie, ja muszę znaleźć w ogóle ten... Dobra. Draft 1. Okej, robimy za taniem. Proszę skin, proszę skin, proszę. Serio? Dawać mi tutaj. Nie chcę efektów perwiot. Chcę sprawdzić. No jasne. Historia. To nie to. Nie to chciałam. Dobra. Uj, w tanim. Okej. No, co mi się tu uruchamia? Weź się wyłącz. Oczywiście, akurat musi być skip na tym. O Jezu. Lecimy. Ojej. Dawaj skin, dawaj skin, dawaj skin, dawaj skin, dawaj skin. Ja nawet nie mam tutaj jak sprawdzić, co mamy do zdobycia w tym. No już niestety nie zrobimy tego więcej. Nie poszczęściło się nam. O, miałam za 460. Więc jeszcze mamy... O Jezu. Ile tego jest? Aha, może tego być 15. No nie poleciało nam na razie, no trudno. Och, nie miałam takiego szczęścia, wywaliłam wszystko, co mogłam. Nie mam już więcej możliwości wywalenia niczego.
No dobra. Cóż na to poradzę. Plan osiągnięty, więc nie jest źle. Zobaczymy, jak nam pójdzie następnym razem. Więc, moi mili, życzę Wam udanego wishowanka w grze. Polecam Wam wrócić. Naprawdę fajnie to wygląda, zajebiście. Jak chcecie, możecie mnie dodać do znajomych. A przede wszystkim zapraszam Was na mojego Discorda. Można razem pogadać o grze lub pograć. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to też proszę śmiało pytać. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Zapraszam Was na inne filmiki z unboxingów czy gier. Życzę Wam miłego dnia i miłych wakacji. Hejo!